Witam na kanale Wiadomości. Ja jestem Piotr i codziennie będę przedstawiał Wam najważniejsze informacje z kraju i ze świata, więc jeśli chcecie być na bieżąco i doceniacie naszą pracę, to zachęcam do polubienia tego materiału oraz subskrypcji kanału Wiadomości, a w dzisiejszym odcinku zobaczycie między innymi Trump dogada się z Putinem, doradca Trumpa ujawnia ruchy przywódcy, Polska popiera pomysł Trumpa, kolejne miliardy na zbrojenia, akcja z rosyjskim statkiem blisko polskiej granicy, Zełenski mówi o bombie. Szef M O N-u Władysław Kosiniak-Kamysz udzielił wywiadu dla Financial Times, gdzie poparł pomysł Donalda Trumpa na temat wydawania pięciu procent P K B na obronność przez kraje NATO. Warszawa popiera postulat Trumpa, by kraje NATO przeznaczały pięć procent P K B na obronność, nawet jeśli osiągnięcie tego celu zajmie dziesięć lat. Polska może być transatlantyckim łącznikiem między wyzwaniem postawionym przez prezydenta Trumpa a jego realizacją w Europie, powiedział szef M O N. Dalej wicepremier skrytykował warty półtora miliarda euro program Komisji Europejskiej dotyczący przemysłu obronnego, twierdząc, że jest on niewystarczający. Unia Europejska ma zdolność do realokacji pieniędzy. Priorytetem jest zapewnienie przeznaczenia stu miliardów euro na obronność w nadchodzących latach, w tym poprzez przekierowanie niewykorzystanych środków ze Wspólnego Funduszu Odbudowy po pandemii o wartości osiemset miliardów euro, stwierdził szef M O N. Szef M O N wykluczył także wysłania przez Polskę wojsk do Ukrainy w celu utrzymania potencjalnego zawieszenia broni. Kiedy pojawi się plan pokojowy, omówimy go, ale państwa graniczne nie są tymi, które w jakikolwiek sposób powinny pojawić się ze swoimi wojskami na Ukrainie, ponieważ uważam, że powinien istnieć większy podział obciążeń i dywersyfikacja w ramach NATO, mówił Kosiniak-Kamysz, po czym zaznaczył, że w polskim społeczeństwie panuje zmęczenie wojną na Ukrainie. Oczywiście w polskim społeczeństwie panuje zmęczenie i jest to zrozumiałe, zwłaszcza gdy ludzie tutaj widzą młodych Ukraińców jeżdżących najnowszymi samochodami lub przebywających w pięciogwiazdkowych hotelach, stwierdził wicepremier. Dalej minister wypowiedział się też na temat odmowy dostarczania Ukrainie polskich migów dwadzieścia dziewięć oraz późniejsze komentarze ukraińskiego prezydenta. Z jednej strony rozumiem prezydenta Zełenskiego, ponieważ jego rolą jest zawsze domagać się większej pomocy, ale myślę, że on i Ukraina muszą również pamiętać, że kiedy inni wysyłali tylko hełmy, my wysyłaliśmy czołgi, powiedział wicepremier. Wracając do administracji prezydenta Trumpa, to jego doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego Mike Waltz powiedział podczas wywiadu, że przygotowania do spotkania z Putinem już trwają, argumentując, że z punktu widzenia prezydenta elekta niemożliwe jest zawarcie umowy, jeśli nie ma żadnego dialogu i relacji z drugą stroną. Przygotowania są w toku, ale cofając się na chwilę, to uderzające dla mnie jest to, że od czasu wyborów prezydenckich jak wiele osób, po prostu niewykwalifikowanych ludzi bez planu, przedłużało tę wojnę, która naprawdę ugrzęzła w stylu pierwszej wojny światowej jako młynek do mięsa ludzi i zasobów z konsekwencjami trzeciej wojny światowej. A teraz nawet prezydent Zełenski wychodzi w Paryżu i mówi, że jest gotowy do współpracy, aby zakończyć tę wojnę. Zakończmy ją sprawiedliwie, odpowiedzialnie, w sposób, który chroni przyszłość Ukrainy, ale kończy tę sprawę, aby cały świat mógł od tego odejść.
Tak więc z perspektywy prezydenta Trumpa nie można zawrzeć porozumienia, jeśli nie ma się pewnego rodzaju relacji i dialogu z drugą stroną i absolutnie ustalimy to w nadchodzących miesiącach. Dalej doradca Trumpa stwierdził, że w nadchodzących dniach lub tygodniach spodziewa się połączenia telefonicznego między Putinem a Trumpem, dodając, że raczej niemożliwe będzie wyrzucenie rosyjskich wojsk z każdego centymetra ukraińskiej ziemi. Nie ustaliliśmy jeszcze dokładnych szczegółów, pracujemy nad tym, ale nie spodziewam się, że przynajmniej w najbliższych dniach i tygodniach uda się wydalić wszystkich Rosjan z każdego metra ukraińskiej ziemi, nawet z Krymu. Prezydent Trump uznał tę rzeczywistość. Myślę, że to ogromny krok naprzód, że cały świat uznaje tę rzeczywistość. Dalej Mike Waltz zaznaczył, że Trump będzie stosował na Rosji presję ekonomiczną oraz że może on znieść pozwolenie na używanie amerykańskiej broni dalekiego zasięgu do ataków na Rosję. Trump może usunąć ograniczenia w uderzeniu Ukrainy bronią amerykańską na terytorium Federacji Rosyjskiej i wprowadzić nowe sankcje w sektorze energetycznym, aby zmusić Putina do negocjacji, powiedział Waltz. Wróćmy jeszcze na chwilę do wczorajszego odcinka, gdzie omawialiśmy wprowadzone przez U S A potężne sankcje na Rosję, które, jak wspominaliśmy, mają przynieść miliardy strat miesięcznie. Teraz na temat tych sankcji wypowiedział się prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski, który nie krył entuzjazmu.
Хороший є також санкційний удар на Я вдячний партнерам за це.
Jestem wdzięczny moim partnerom. Są amerykańskie sankcje wobec rosyjskiego sektora naftowego, sankcje wobec floty tankowców cieni, wobec firm takich jak Surgutnieftiegaz, który jest osobistym portfelem Putina.
Є американські санкції проти Росії, санкції проти тіньового танкерного флоту, проти компаній, таких як Сургутнефтегаз, це особистий гаманець Путіна.
Dziękuję również za sankcje wobec Rosatomu.
Також дякую за санкції проти функціонерів Росатому, і це важливо тиснути на російську атомну за те, що вони досі утримують заручників нашу Запорізьку атомну станцію.
Ważne jest, aby wywrzeć presję na rosyjski przemysł nuklearny za to, że wciąż przetrzymują zakładników w naszej elektrowni jądrowej w Zaporożu. Dalej Zełenski wskazał, że również Wielka Brytania oraz Japonia zdecydowały się wprowadzić restrykcje na Moskwę.
Велика Британія теж робить свої нові санкційні кроки, щоб обмежити доходи Москви від енергоресурсів.
Wielka Brytania również podejmuje nowe kroki w celu ograniczenia dochodów Moskwy z energii.
Є новий санкційний пакет від Японії проти російського виробництва зброї.
Istnieje również nowy pakiet sankcji nałożonych przez Japonię na rosyjską produkcję broni, który ogranicza dostawy komponentów do niektórych ważnych systemów wspierających rosyjską produkcję broni.
Обмежується постачання компонентів деякі вагомі схеми, що підтримують російське виробництво зброї.
Pozostając przy Wielkiej Brytanii, to mocnej wypowiedzi udzielił były brytyjski premier Boris Johnson, który w wywiadzie nazwał Putina, cytuję, jebanym idiotą, wskazując na jego imperialne zapędy.
And what Putin is doing is uh, archaic and, and, and barbaric.
To, co robi Putin, jest archaiczne i barbarzyńskie i musi zrozumieć, że Estonia, Łotwa, Litwa, żaden z tych krajów nie jest już częścią rosyjskiego imperium, podobnie jak Ukraina.
And he needs to understand that the, the Estonia, Latvia, Lithuania, none of these countries are part of the Russian Imperium anymore, nor is Ukraine.
To koniec, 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 koniec z imperium.
It's over, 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 over.
Władimir, ty jebany idioto.
No more empire, Vladimir, you fucking idiot.
Na nałożone przez amerykańską administrację sankcje zareagował też rosyjski resort dyplomacji. Decyzja obecnej administracji U S A o wprowadzeniu nowych restrykcji wobec krajowego sektora energetycznego jest próbą wyrządzenia przynajmniej części szkody rosyjskiej gospodarce, nawet kosztem ryzyka destabilizacji rynków światowych, czytamy w komunikacie rosyjskiego M S Z.
Ukraińskim siłom udało się schwytać koreańskich żołnierzy, co jest ważnym krokiem w kontekście udowodnienia udziału sił Kim Jong-una w wojnie z Ukrainą, ponieważ według ukraińskich polityków ci skutecznie rozstrzeliwują się nawzajem w celu utrudnienia identyfikacji. Teraz komunikat w sprawie wydały jednak ukraińskie siły zbrojne. Dwóch północno-koreańskich żołnierzy zostało schwytanych, jeden dziewiątego stycznia przez taktyczną grupę osiemdziesiątej czwartej Operacji Specjalnych, a drugi przez ukraińskich spadochroniarzy. Żaden z nich nie mówi po ukraińsku, angielsku ani rosyjsku, więc przesłuchania prowadzone są przez koreańskich tłumaczy we współpracy z wywiadem Korei Południowej. Jeden z nich miał rosyjską legitymację wojskową wydaną innej grupie z Tuwy, podczas gdy drugi nie miał przy sobie żadnych dokumentów. Czytamy w komunikacie ukraińskich sił zbrojnych, które udostępniły nagranie z całej akcji. Więcej na temat schwytania koreańskich żołnierzy powiedział prezydent Zełenski podczas codziennego wieczornego wystąpienia.
Наші хлопці із сил спеціальних операцій, а саме тактична група номер вісімдесят чотири, а також воїни-десантники взяли в полон двох солдатів з Північної Кореї.
Nasi ludzie z sił operacji specjalnych, a mianowicie grupa taktyczna numer osiemdziesiąt cztery, a także spadochroniarze, schwytali dwóch żołnierzy z Korei Północnej.
Вони живі і вже доставлені в Київ в полон.
Żyją i zostali już przewiezieni do Kijowa jako jeńcy wojenni. Zostali schwytani w miejscowości Kurczyno.
Їх взяли на Курщині. Це було непросто.
Nie było to łatwe.
Інші військові з Північної Кореї та росіяни намагаються добивати своїх поранених корейців.
Inni północno-koreańscy żołnierze i Rosjanie próbują zabierać rannych Koreańczyków właśnie po to, by nie dopuścić do ich pojmania.
І саме, щоб вони не потрапили в полон.
Teraz ci dwaj otrzymują opiekę medyczną i rozmawiają ze śledczymi S B U.
Зараз ці двоє отримують медичну допомогу, спілкуються зі слідчими Ес Бе У.
Rosjanie dają Koreańczykom dokumenty, ale nikogo nie oszukają.
Росіяни видають цим корейцям свої документи, але нікого цим не обмануть.
To Rosja robi wszystko, aby przedłużyć i rozszerzyć wojnę i zostanie za to pociągnięta do odpowiedzialności.
Саме Росія робить все для продовження і розширення війни і буде за це відповідати.
Swoje oświadczenie w sprawie wystosował też szef ukraińskiego M S Z, który zaapelował o izolację reżimu w Moskwie i Pjongjangu. Pierwsi północno-koreańscy jeńcy wojenni są teraz w Kijowie. Regularne wojska Korei Północnej, nie najemnicy, zaangażowały się w wojnę agresji przeciwko krajowi europejskiemu. Bezpieczeństwo Europy i Indo-Pacyfiku jest bezpośrednio powiązane. Potrzebujemy maksymalnej presji na reżimy w Moskwie i Pjongjangu, napisał Sybicha na X. Do niebezpiecznej sytuacji doszło w okolicy Niemiec oraz całkiem blisko polskiej granicy, ponieważ należący do rosyjskiej tak zwanej Floty Cieni tankowiec Eventim został zatrzymany przez niemieckie holowniki w pobliżu wyspy Rugia. Będący pod panamską banderą tankowiec o długości dwustu siedemdziesięciu czterech metrów i szerokości czterdziestu ośmiu metrów był w drodze z Ust-Ługi w Rosji do Port Said w Egipcie, czytamy na łamach agencji D P A. Co więcej, jak czytamy na łamach Deutsche Welle, tankowiec ma na pokładzie prawie sto tysięcy ton ropy. Statek z prawie stu tysiącami ton ropy na pokładzie jest uważany za część tak zwanej floty cienia Rosji. Holowniki mają teraz odholować tankowiec do wybrzeża w pobliżu Sassnitz, czytamy na łamach portalu. Warto też dodać, że port Sassnitz znajduje się około siedemdziesiąt kilometrów od polskiego wybrzeża. Dalej gazeta opisała, jak wyglądała akcja niemieckich służb. Specjalnie przeszkolony zespół ekspertów został zrzucony z helikoptera na miejsce zdarzenia. Uszkodzony statek został odgrodzony. Powinno to zapewnić równomierne rozłożenie ładunku statku na holowniki.
W piątek po południu, kilka godzin po wystąpieniu awarii na pokładzie dwustusiedemdziesięcioczterometrowego tankowca, został on pomyślnie podłączony do pierwszego holownika ratunkowego, który utrzymał go na miejscu, opisuje Deutsche Welle. Następnie sprawę skomentował Wołodymyr Zełenski, który zaznaczył, że statek ten jest bombą naftową. Uszkodzony rosyjski tankowiec, który utknął w pobliżu niemieckiej wyspy Rugia z prawie stu tysiącami ton rosyjskiej ropy, stanowi wyraźne zagrożenie dla środowiska morskiego i całej linii brzegowej. Ten tankowiec floty cieni to bomba naftowa, która na szczęście nie wybuchła. Jednak Moskwa obsługuje setki takich bomb, z których każda stanowi zagrożenie, napisał Zełenski. Za lekko ponad miesiąc w Niemczech odbędą się wybory parlamentarne, w związku z czym partia A F D ogłosiła, że jej kandydatką na niemiecką kanclerz będzie Alice Weidel, która podczas konwencji przedstawiła kilka swoich postulatów. Jednym z nich jest między innymi zapowiedź zniszczenia wszystkich turbin wiatrowych. Ponownie uruchomimy Nord Stream, możecie na to liczyć i mogę wam powiedzieć, że kiedy będziemy u steru, zburzymy wszystkie turbiny wiatrowe razem z tymi wiatrakami hańby. Co też ciekawe, partia A F D wspierana jest przez amerykańskiego miliardera Elona Muska, który na swoim profilu na X udostępnił transmisję z konwencji prawicowej partii. Przechodząc do polskiej polityki, to podczas konferencji prasowej Rafał Trzaskowski kolejny raz uderzył w Karola Nawrockiego, którego to słowa o braku zgody na przystąpienie Ukrainy do Unii Europejskiej rozwścieczyły władze ukraińskie. Teraz Trzaskowski skomentował tę wypowiedź, twierdząc, że członkostwo Ukrainy w NATO oraz Unii Europejskiej to polska racja stanu.
Natomiast przy tej okazji chciałem powiedzieć jedno, że bardzo mnie zaskoczyły słowa mojego konkurenta mówiące o tym i stawiające pod znakiem zapytania członkostwo Ukrainy w NATO czy w Unii Europejskiej, dlatego że to jest polska racja stanu. I oczywiście Ukraińcy muszą uwzględniać nasze stanowisko, jeżeli chodzi o kwestię ekshumacji, natomiast my powinniśmy wspierać członkostwo Ukrainy w NATO, również w Unii Europejskiej, chociaż oczywiście to członkostwo nie będzie łatwe, dlatego że ono będzie wymagało lat dostosowań, zwłaszcza po stronie ukraińskiej, ale również reformy Unii Europejskiej. Ale cieszę się, że, że wreszcie w sprawie ekshumacji coś się zaczęło dziać i cieszę się, że Ukraińcy tutaj uwzględnili polski punkt widzenia, no bo trudno byłoby sobie wyobrazić, żeby było inaczej.
Co jednak ciekawe, zaledwie dwa dni wcześniej podczas konferencji prasowej w Grodnie Rafał Trzaskowski wypowiadał się w dokładnie takim samym tonie jak kandydat popierany przez Prawo i Sprawiedliwość.
Przed nami oczywiście bardzo, bardzo trudny proces przyjmowania Ukrainy do Unii Europejskiej i o tym też rozmawialiśmy, dlatego że musimy zdawać sobie sprawę z tego, że, że Ukraina nie może wejść do Unii Europejskiej, jeżeli polityka rolna nie zostanie zmieniona. I to jest oczywiście pytanie, w jaki sposób ta polityka miałaby się zmieniać. I o tym trzeba bardzo szczerze rozmawiać zarówno w Unii Europejskiej, jak i z naszymi ukraińskimi partnerami.
A jeśli podoba Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.